Cześć wszystkim, witajcie z powrotem. Tak, Mel Gibson, znany amerykański aktor i reżyser filmu Pasja, napisał list wsparcia do Monsignor Viganò zaraz po jego ekskomunice. Dokładniej mówiąc, dzień po ekskomunice, Mel Gibson już wyraził swoją solidarność z Monsignore Viganò. Monsignore Viganò został ekskomunikowany przez Watykan pod przewodnictwem papieża Franciszka. Teraz przeczytam wam list w całości. Został opublikowany na włoskiej stronie przez tradycjonalistycznego dziennikarza Aldo Maria Valliego, który prowadzi bloga o nazwie Duc in Altum. Znaleźliśmy list oraz jego tłumaczenie na włoski i przeczytam wam tutaj. To jest ekskluzywność Kontrowersja Katolika. Tłumaczenie listu Mel Gibsona, który jest bardzo interesujący i naprawdę pokazuje reakcję katolików na tę wielką niesprawiedliwość. Dlaczego odpowiedzialne za tę wielką niesprawiedliwość są bez wątpienia CI sami, którzy umieścili Tucho Fernandez w dykasterii nauki wiary. Ten list jest wyraźnym przejawem wsparcia i solidarności Mel Gibsona z Monsignor Viganò, pokazując, jak bardzo ta ekskomunika została uznana za niesprawiedliwość przez wielu katolików. Mel Gibson, znany ze swojej silnej więzi z wiarą katolicką, nie mógł milczeć w obliczu tej sytuacji i postanowił publicznie wyrazić swoje wsparcie. Mamy nadzieję, że ta lektura przyniesie większe zrozumienie sytuacji i stanowiska wielu katolików wobec tych wydarzeń. Bądźcie na bieżąco z naszą stroną, aby uzyskać więcej wiadomości i ekskluzywnych informacji na temat ważnych spraw dla społeczności katolickiej. Wiara człowieka, który napisał nieodpowiednie i niemoralne książki, ktoś, kto nigdy nie powinien być nawet księdzem w małym miasteczku, a tym bardziej być w Watykanie, oraz sam Jorge Mario Bergoglio, znany również jako papież Franciszek, są przedmiotem krytyki. Mel Gibson twierdzi, że ci dwaj są godni komunii ze względu na swoje działania. Wyraża to jasno w swoim liście. Mel Gibson zaczyna od słów: Drogi arcybiskupie, jestem pewien, że nie spodziewałeś się niczego więcej po Bergoglio. Wiem, że wiesz, że nie ma on żadnej autorytetu, więc nie jestem pewien, jak to wpłynie na ciebie w przyszłości. Mam nadzieję, że nadal będziesz odprawiał msze i przyjmował sakramenty. Być pogardzanym przez fałszywy kościół posoborowy to naprawdę medal honorowy. Masz moje współczucie za publiczne znoszenie tej poważnej niesprawiedliwości. Dla mnie i wielu innych jesteś bardzo odważnym bohaterem. Jak zawsze trafiłeś w sedno w kwestii nielegitymacji Franciszka. Wskazujesz na kluczowe problemy instytucji, która przyćmiła prawdziwy Kościół i podziwiam twoją odwagę w wyrażaniu tego. Co więcej, podziwiam twoją wierność prawdziwemu Kościołowi. Jesteś nowoczesnym Atanazym. Mam pełen szacunek dla sposobu, w jaki bronisz Chrystusa i Jego Kościoła. Zgadzam się w 100% z tobą, że Kościół posoborowy z Vaticanum II jest fałszywym kościołem. Dlatego buduję Kościół katolicki, który celebruje tradycję. Jesteś zaproszony, aby przyjść i odprawić tam mszę.
Bycie nazwanym schizmatykiem i ekskomunikowanym przez Jorge Bergoglio papieża Franciszka jest niemal jak otrzymanie medalu honorowego. Ma to sens, gdy pamiętamy, że jest on postrzegany przez wielu jako apostata. Ktoś, kto wyrzuca nas z instytucji, którą wielu uważa za fałszywą. Ważne jest, aby pamiętać, że prawdziwy schizmat wiąże się z innowacją, czego ty nie zrobiłeś. Ale Bergoglio robi to nieustannie. Dlatego to on jest prawdziwym schizmatykiem. W rzeczywistości, zgodnie z kodeksem prawa kanonicznego z 1917 roku, już wykluczył się z kościoła swoimi licznymi publicznymi herezjami. Jak już wiesz, nie ma on mocy ekskomunikowania kogokolwiek, ponieważ sam nie jest katolikiem. Więc ciesz się. Jestem z tobą i również pragnę być ekskomunikowany z tego fałszywego kościoła. Bergoglio i jego zwolennicy mogą mieć szaty i budynki, ale ty masz wiarę. Niech Bóg cię błogosławi i chroni. Jeśli będziesz potrzebował czegokolwiek, będę do dyspozycji, aby pomóc w najlepszy możliwy sposób. Z podziwem i wiecznym szacunkiem, Mel Gibson. Drodzy przyjaciele, ten list jest naprawdę niesamowity. Pokazuje, że Mel Gibson stoi po stronie prawdy, po stronie prawdziwego katolicyzmu. W tej walce między autentycznym katolicyzmem a groteskową karykaturą zbudowaną po Soborze Watykańskim II, która powinna być nazywana modernizmem, ponieważ jest to główna herezja, którą wyznają. W tej walce Mel Gibson stanął po stronie Monsignore Viganò i katolików broniących prawdziwej wiary. Katolicy tradycjonalistyczni promują mszę trydencką i nie uznają legitymacji niektórych ostatnich papieży. Dla niektórych może to być nowość, ale Mel Gibson od dawna wspiera tę pozycję. W mediach ten punkt widzenia nazywa się sedewekantyzmem, co oznacza negowanie legitymacji Soboru Watykańskiego II, który odbył się w latach 60., a który wielu uważa za przyczynę rewolucji i chaosu w Kościele katolickim. Zwolennicy tej pozycji uważają, że Sobór Watykański II i ci, którzy go popierali, zostali infiltrowani, przejęli władzę, usunęli instytucje katolickie i wdrożyli plan transformacji, który w rzeczywistości zniszczył Kościół katolicki. Dlatego nie uznają papieża Franciszka ani papieży od Jana XXIII, którzy promowali ten program modernizacji. Dla nich ta modernizacja jest w rzeczywistości modernizmem, herezją, schizmem i apostazją przeciwko tradycyjnemu katolicyzmowi i prawdziwemu Kościołowi katolickiemu. Mel Gibson zatem nie uznaje Franciszka za papieża, tak jak nie uznaje papieży od Jana XXIII. Wierzy, że ci przywódcy Kościoła odsunęli instytucję od jej prawdziwej misji i doktryny. Wsparcie Mel Gibsona dla tego poglądu jest znaczące, ponieważ jest on ważną postacią publiczną. Opowiada się po stronie tych, którzy bronią prawdziwego katolicyzmu i mszy tradycyjnej, a jego wpływ może przyciągnąć więcej uwagi do tej sprawy. Mamy nadzieję, że więcej ważnych osób i celebrytów dołączy do tej walki o zachowanie prawdziwej wiary katolickiej i przywrócenie Kościoła takim, jakim zawsze był.
Ważne jest, aby wpływowe postacie, takie jak Mel Gibson, wyrażały swoje wsparcie dla osób broniących tradycyjnej wiary katolickiej i ją promujących. Kiedy osobistości o dużym zasięgu wykorzystują swoją widoczność, aby podkreślić sprawy religijne, może to wzmocnić wspólnotę i przyciągnąć więcej zwolenników do danej sprawy. Mel Gibson, znany ze swoich silnych przekonań i produkcji filmowych o charakterze religijnym, dysponuje potężną platformą, którą można wykorzystać do promowania wartości i tradycji wiary katolickiej. Jego wsparcie może legitymizować i wzmacniać głosy tych, którzy bronią tradycji katolickiej, zachęcając do szerszej i głębszej dyskusji na temat znaczenia tych praktyk. To są nasze życzenia i cieszę się, że mogę przekazać tę wiadomość. Jedność i wsparcie znanych postaci są kluczowe dla utrzymania i ożywienia tradycji religijnych, zwłaszcza w czasach, gdy wartości tradycyjne stają w obliczu poważnych wyzwań. Obecność Mel Gibsona i innych wpływowych zwolenników na scenie publicznej stanowi solidną podstawę, aby te tradycje nie tylko przetrwały, ale także rozkwitały. Rozpowszechnianie takich wyrazów wsparcia może służyć jako zachęta dla innych, aby również zaangażowali się i bronili swoich przekonań z większą determinacją. Jest wiele wątków w tej historii, szczególnie po ekskomunice Monsignore Viganò. Monsignore Carlo Maria Viganò jest kontrowersyjną i głośną postacią w Kościele, często krytykującą kierunek, jaki obrał Watykan w różnych kwestiach. Jego rzekoma ekskomunika wywołuje intensywną debatę na temat wolności wypowiedzi w Kościele i autonomii duchowieństwa w obronie swoich interpretacji wiary. Reakcje na te wydarzenia mogą mieć głębokie konsekwencje dla globalnej społeczności katolickiej, wpływając zarówno na politykę wewnętrzną Kościoła, jak i na postrzeganie wiary katolickiej przez opinię publiczną. Może powinniśmy zorganizować transmisję na żywo, być może dzisiaj lub jutro, aby przekazać więcej aktualizacji na ten temat. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz zostawić komentarz tutaj. A jeśli będzie duże zainteresowanie, możemy zorganizować transmisję na żywo na ten temat. Transmisje na żywo oferują interaktywną platformę do omawiania skomplikowanych kwestii i aktualizowania społeczności o wydarzeniach w czasie rzeczywistym. Umożliwiają one bezpośrednią i natychmiastową komunikację, co pozwala na bieżąco odpowiadać na pytania i obawy. Może to stworzyć poczucie wspólnoty i aktywnego zaangażowania, co jest istotne dla utrzymania spójności i motywacji wśród obrońców wiary. Bardzo dziękuję za uwagę. Niech Bóg Was błogosławi i do zobaczenia następnym razem. Dziękujemy wszystkim za zainteresowanie i ciągłe wsparcie. Niech Bóg błogosławi wszystkich i prowadzi nasze wysiłki, aby utrzymać żywą tradycję i wiarę. Jedność w chwilach wyzwań jest kluczowa, a aktywne uczestnictwo wszystkich jest fundamentalne dla wzmocnienia naszej wspólnoty.